Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i tak jak przed kilkoma ostatnimi galami Fame M M A, e, tak i przed tą, przed jubileuszową galą numer dziesięć, e, nagram odcinek na temat walki, które mnie najbardziej interesują, na temat walki, która mnie najbardziej interesuje, a na tym, na tej gali tych walk mamy aż dwie, albo nawet i trzy. Zobaczę, o ilu, e, zrobię odcinek. I pierwszą z nich jest starcie Marcina Dubiela z Cezarym Nykielem. E, także mamy tutaj, jak to jest ładnie nazwane, Team X Battle, bo, e, Marcin jest członkiem pierwszego, tego pierwotnego projektu Teamu X, a Czarek jest oczywiście członkiem nowego Teamu X, Teamu X dwa, e, który obecnie właśnie działa sobie na YouTubie, dodając teraz to kolejne, e, filmy. No, gu-, dużo tych piosenek na przykład nagrali. E, przyznam się szczerze, że część z nich nawet, e, tam miałem, e, okazję widzieć te, e, teledyski. No ale to jest super temat na zupełnie inny odcinek. E, w tym odcinku skupimy się właśnie na tym. E, przedstawię jeszcze tak pokrótce sylwetki obu panów, później porównam ich warunki fi-, e, fizyczne, e, i jeszcze porównam ich pod różnymi innymi względami, pod różnymi aspektami. E, także przejdźmy do kolejnej części tego materiału. A więc tak, jak widzimy, Marcin Dubiel jest zdecydowanie wyższy od swojego oponenta, e, a co za tym idzie, za wzrostem, e, ma też większy zasięg rąk, ma też większy zasięg po prostu. E, także jeżeli naprawdę się solidnie przygotował do tego pojedynku, e, to może zaskoczyć Czarka, no, bo ma większy zasięg, jeżeli może go trzymać na dystans, co pozwoli na przykład go, e, co na pewno będzie przydatne w starciu, ale no nie zawsze wyższy i mający większy zasięg oznacza, że, e, wygra, tak? No Czaro jest niski, ale Czaro, e, podobno s-, kiedyś, e, trenował jakieś sztuki walki i miejmy nadzieję, że faktycznie, e, mówi prawdę, że faktycznie tak jest, że faktycznie pokaże się z dobrej strony i zobaczymy kawał dobrego pojedynku. No i jeszcze na koniec tam, po, oczywiście przed tym jak podam swój werdykt, e, i podsumuję ten odcinek, to jeszcze troszeczkę więcej na, e, temat obu zawodników. No Czarek jest naprawdę młody, e, ma w tym, e, roku maturę i uwaga, zrezygnował, e, z pisania matury w tym terminie, by jak najlepiej przygotować się do gali Fame M M A. E, także naprawdę tutaj widać, że się chłopak zaangażował i naprawdę podszedł do tego na poważnie. Mam nadzieję, że przygotował się jak najlepiej, pokaże, e, się z dobrej strony.
Czaro, Czaro to nie twoja liga N B A, e, <laughs> tak jak to śpiewa, no ale tutaj nie będzie N B A, a M M A. E, także zobaczymy, czy i Czaro to nie twoja liga M M A, no ale to się okaże. Ale jeżeli faktycznie coś trenował, to to jest znacząca przewaga. E, dlaczego? Przede wszystkim e, będzie lepszy technicznie. Technika jest naprawdę bardzo ważną, bardzo ważnym aspektem, jeżeli chodzi o walkę. Bo ktoś może być silny, ktoś może być e, dzikiem takim wszechpotężnym, ale co z tego, jak nie będzie umiał wyprowadzić ciosu? To mu ta siła w niczym nie pomoże. E, dodatkowo jest mniejszy, a mo- i co za tym idzie, powinien być w teorii szybszy, zwinniejszy, e, więc może zaskoczyć Dubiela, także e, mam nadzieję, że Marcin go nie zlekceważy, mam nadzieję, że dobrze się przygotował. Marcin też jest doświadczony bardziej. Dlaczego? E, ponieważ on już walczył w federacji, walczył w Fame M M A, walczył na ósmej gali przeciwko Kacprowi Błońskiemu, gdzie przegrał, ale naprawdę pokazał się z, no, z dość dobrej strony. E, więc mam nadzieję, że teraz będzie jeszcze lepiej. E, ale jednak myślę, że tutaj Czaro powinien pokazać też e, dobry pokaz umiejętności. No a z drugiej strony Marcin Dubiel, który, jak to mówi Syl- Sylwester Wardęga, on jest niezniszczalny. E, no i zobaczymy, jak tu będzie, bo w pojedynku z Kacprem Błońskim, który miał go, dużo osób mówiło, że tam zdeklasuje go Błoński, wcale tak nie było. E, nawet były takie momenty, że Dubiel przeważał. E, dużo osób mówiło, że zawalczył dobrze, e, że pokazał się z dobrej strony. Też tak uważam, że naprawdę ta walka była w miarę wyrównana. E, nabył pewne doświadczenie w oktagonie. Jeżeli więc teraz się jeszcze lepiej przygotował, jeszcze sumienniej trenował, myślę, że też powinien pokazać się z dobrej strony. Jaki jest mój ostateczny werdykt? Jeżeli Czarek trenował naprawdę tutaj te cztery lata to sztuki walki, to jest ogromna przewaga. Więc mimo doświadczenia wzrostu, zasięgu rąk Marcina Dubiela, uważam, że Czaro, jeżeli tutaj wykona naprawdę dobre techniki, dobre pod względem technicznym i odpowiednio je wyprowadzi, może Marcina Dubiela pokonać. Także zapowiada się naprawdę ciekawie i chyba bym tak minimalnie postawił jednak na Czarka. A może i nawet nie tak minimalnie, ale tak taktycznie pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu stawiam na Cezarego Nykiela. No i co? Piszcie w komentarzach swoje typy, co wy uważacie. No możecie nawet tam wypracowanie napisać w tym komentarzu. Ja to i tak chętnie przeczytam, bo naprawdę lubię czytać wasze opinie. Czasami są naprawdę równie ciekawe jak moja, więc piszcie śmiało.
E, no i co? Słyszymy się też może i po gali, może też coś omówię wtedy. Także tutaj był B jeden dwa trzy. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć!